Christian Horner nie jest już triumfalną twarzą Red Bulla. Po swoim głośnym odejściu z zespołu, z którym zbudował imperium zwycięstw i kontrowersji, brytyjski menedżer wrócił do centrum uwagi z nowym projektem. Wiadomość, która krążyła od tygodni, jest teraz oficjalna. Horner wziął na cel nową przygodę w Formule jeden, a już rozpoczęte negocjacje przekształcają równowagę padoku w perspektywie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Jego obecność nigdy nie jest neutralna, a samo nazwisko wystarczy, by wzburzyć i tak już niespokojne wody. Hipoteza natychmiastowego powrotu z Cadillacem, nowym graczem na scenie, już upadła. Amerykanie chcieli zabezpieczyć się z wyprzedzeniem, zaprzeczając jakiemukolwiek zainteresowaniu otwarciem drzwi dla Hornera, świadomi ciężaru, który ze sobą niesie. Ale prawdziwa niespodzianka nadeszła w Singapurze, kiedy Ayao Komatsu, szef zespołu Haas, ujawnił, że Horner sondował dostępność amerykańskiej ekipy dla bezpośredniego wejścia. Podejście, które jednak zgasło w zarodku. Komatsu określił dyskusję jako zakończone, zamykając tym samym jedną z możliwych dróg dla byłego szefa Red Bulla. To odrzucenie go nie powstrzymało. Wręcz przeciwnie, rozpaliło nowe spekulacje. Od zawsze etykietowany jako niewygodny człowiek dla Toto Wolffa i świata Mercedesa, Horner dobrze wie, że nie będzie mógł pukać do drzwi związanych z niemieckim producentem. Jego konflikt z Wolffem to już legenda. Lata bitew na torze i politycznych utarczek scementowały nie do pokonania mur między nimi. A więc jakie karty pozostają na stole? Jedna, być może najbardziej intrygująca ze wszystkich, Aston Martin. Według doniesień Motorsport i Marka Hughesa, Horner już nawiązał kontakty z Lawrence'em Strollem, właścicielem zielonego zespołu. Stroll nigdy nie ukrywał chęci przekształcenia Aston Martina w zespół mistrzowski. W ostatnich latach wydał kolosalne sumy, budując nową siedzibę w Silverstone, zatrudniając inżynierów światowej klasy i wprowadzając do zespołu syna Lance'a jako kierowcę tytularnego. Ale pomimo inwestycji i ambicji, zwycięstwo jeszcze nie nadeszło. Projekt pozostaje niedokończony. To właśnie tutaj wejście Hornera mogłoby zrobić różnicę. Stroll nie chce sprzedać swojego dzieła, przynajmniej nie przed zobaczeniem konkretnego sukcesu. Jednak jest świadomy, że aby wykonać skok jakościowy, potrzebny jest świeży kapitał. Stąd otwarcie na inwestorów wysokiego profilu, określanych jako Triple A. Horner przedstawił się z pomysłem wniesienia zasobów finansowych i przede wszystkim swojego doświadczenia w zarządzaniu zespołem szczytowym. Jego ambicja jest jasna. Uzyskać znaczący udział, podobny do tego Wolffa w Mercedesie, który pozwoli mu na władzę decyzyjną i wpływ strategiczny. Nie prosty konsultant, ale współwłaściciel z głosem w rozdziale. Możliwość, że Horner zacznie jako ważna postać pod parasolem Strolla i pewnego dnia przejmie jego dziedzictwo, nie jest hipotezą wyssaną z palca. W wieku pięćdziesięciu jeden lat ma jeszcze czas, by zbudować nowe królestwo.
Jego nazwisko przynosi wiarygodność wobec sponsorów, mediów i partnerów handlowych, ale także nieuniknione napięcia. Ponieważ nie wszyscy w padoku są gotowi zobaczyć go z powrotem w siodle. Człowiek, który zdominował erę hybrydową z Red Bullem, jest szanowany, ale także dzielący. A jeśli Aston Martin stałby się jego nową sceną, wewnętrzne równowagi zespołu mogłyby się radykalnie zmienić. Ale to nie wszystko. Horner nie jest jedynym, który zwrócił oczy na dostępne udziały. Zainteresowanie Aston Martinem jest wysokie, a konkurencja bezlitosna. Z postaciami takimi jak Adrian Newey, już zaangażowany przez Strolla, wraz z Andym Cowellem, byłym z Mercedesa, i Enrico Cardile, pochodzącym z Ferrari, pakiet techniczny zespołu jest już gwiazdorski. Dla wielu obserwatorów obecność Hornera ryzykowałaby stworzeniem więcej tarć niż korzyści. Krążące głosy mówią nawet o możliwym wecie ze strony Neweya, z którym relacje ochłodziły się w ostatnich latach. Niemała przeszkoda dla ewentualnego powrotu pary, która dominowała z Red Bullem. Jednak urok operacji pozostaje. Horner wie, że okazja związania się z historyczną marką jak Aston Martin może się nie powtórzyć. A Stroll, pragmatyczny biznesmen, jest gotów słuchać tych, którzy przynoszą ze sobą obietnicę generowania znacznych przychodów. Dialog jest otwarty. Gry dopiero się rozpoczęły. Jeśli operacja z Aston Martinem nie powiedzie się, Christian Horner ma już w planach plan B tak odważny jak ryzykowny. Plotki mówią o potwornej kwocie. trzysta trzydzieści trzy miliony funtów na założenie nowego zespołu i zakup licencji na oficjalne wejście do Formuły jeden. Nie byłby to pierwszy raz, gdy ktoś próbuje tej drogi, ale droga jest długa, pełna biurokratycznych przeszkód i z czasami zatwierdzenia, które mogą się rozciągnąć poza oczekiwania. Jednak Horner zawsze pokazywał, że nie boi się niemożliwych wyzwań, a pomysł zbudowania zespołu całkowicie swojego mógłby reprezentować ukoronowanie już legendarnej kariery. Ale tutaj rodzi się oczywisty problem. Obecna Formuła jeden nie jest już żyznym terenem lat osiemdziesiątych czy dziewięćdziesiątych, kiedy nowe zespoły mogły wejść do cyrku z relatywnie ograniczonymi zasobami. Dziś każde nowe wejście wymaga poziomu inwestycji i infrastruktury, który zniechęciłby prawie każdego. Liberty Media podniosło poprzeczkę, narzucając gwarancje ekonomiczne i najwyższe standardy techniczne. Dla Hornera oznaczałoby to nie tylko znalezienie setek milionów, ale także zbudowanie ekosystemu technicznego i ludzkiego, zdolnego do natychmiastowej konfrontacji z gigantami takimi jak Red Bull, Ferrari i Mercedes. To tytaniczne przedsięwzięcie, a ryzyko porażki jest bardzo wysokie. Właśnie dlatego wielu analityków uważa za bardziej prawdopodobne pośrednie wejście poprzez nabycie udziałów w istniejącym zespole, takim jak Aston Martin, niż nową przygodę od zera. W każdym razie determinacja Hornera jest jasna. Nie chce być po prostu gościem w padoku, ale absolutnym protagonistą. Jego odejście z Red Bulla, hałaśliwe i pełne wewnętrznych napięć, nie reprezentuje definitywnego pożegnania z Formułą jeden, ale raczej reset.
A kiedy ktoś taki jak on zaczyna od zera, robi to z zamiarem pozostawienia śladu. Opór jednak nie brakuje. Adrian Newey, centralna postać w rozwoju technicznym zwycięskiego Red Bulla, jest teraz związany z Aston Martinem, a jego osobista relacja z Hornerem w ostatnich latach popękała. Prywatnie nie ukrywali chłodu i rozbieżności, a niektórzy szepczą, że Newey absolutnie nie chce znaleźć się znowu pod tym samym zarządzaniem. To kluczowy szczegół, ponieważ jeśli Stroll postawił na Neweya, aby nadać zwycięski charakter projektowi, przybycie Hornera mogłoby być postrzegane jako niebezpieczny dublet, a nawet wewnętrzne zagrożenie. W Formule jeden sojusze są kruche i często dyktowane równowagami osobistymi, a nie tylko zawodowymi. Scenariusze są liczne. Horner mógłby wejść do Aston Martina z silnym pakietem finansowym, akceptując początkowo mniej centralną rolę i budując z czasem swoją pozycję, aż stanie się naturalnym spadkobiercą Strolla. Albo mógłby zaryzykować wszystko na nowiutki zespół, mierząc się z długim i złożonym procesem, który wystawiłby go na próbę jak nigdy wcześniej. W obu przypadkach przyszłość Formuły jeden nie będzie już taka sama, bo za każdym razem, gdy Horner się rusza, padok drży. Jest jeszcze jeden aspekt, którego nie można nie doceniać. Opinia publiczna i opinia kierowców. Horner nie jest postacią kochaną przez wszystkich. Jego bezpośredni styl, często prowokacyjny, czyni go postacią dzielącą. Z jednej strony przynosi wiarygodność i wyniki, z drugiej karmi napięcia i kontrowersje. Czy Aston Martin, który już przeżył burzliwe momenty z Fernando Alonso i zarządzaniem przyszłością Lance'a Strolla, naprawdę zniósłby kolejne źródło wewnętrznego konfliktu? To pytanie, które dziś wielu sobie zadaje. Jednocześnie odejście Hornera z Red Bulla otworzyło tam przepaść. Austriacki zespół stracił nie tylko zwycięskiego menedżera, ale przede wszystkim człowieka, który potrafił poruszać się jak niewielu w skomplikowanej politycznej grze Formuły jeden. I ta nieobecność już się czuje. Horner dobrze o tym wie i zamierza wykorzystać to postrzeganie, aby przedstawić się jako niezbędny w innym kontekście. Podsumowując, Christian Horner wcale nie zszedł ze sceny. Po prostu starannie wybiera swoją kolejną scenę. Czy to Aston Martin, nowy zespół do założenia, czy zaskakujący sojusz jeszcze do odkrycia? Pewność jest jedna. dwa tysiące dwudziestego szóstego roku mógłby reprezentować epokowy zwrot nie tylko dla niego, ale dla całej Formuły jeden. Zmianę, która mogłaby przepisać hierarchię, sojusze i sportowe przeznaczenia. A teraz kolej na was. Co myślicie o przyszłości Christiana Hornera? Czy naprawdę zobaczymy jego wejście do Aston Martina? Może u boku Lawrence'a Strolla i Adriana Neweya? Czy spróbuje szalonej i fascynującej drogi własnego zespołu za trzysta trzydzieści trzy miliony funtów?
Napiszcie to w komentarzach. Podzielcie się swoją opinią i dajcie nam znać, który scenariusz wydaje Wam się najbardziej realistyczny. Dziękujemy, że byliście z nami do końca tego pogłębienia. Śledźcie nas dalej, aby nie przegapić kolejnych wiadomości, analiz i kulisów ze świata Formuły jeden. A jeśli chcecie być na bieżąco z rozwojem tej sprawy, która obiecuje zmienić na zawsze historię padoku, zapiszcie się na kanał i aktywujcie powiadomienia. Następny sezon zapowiada się wybuchowo i będziemy tu, by opowiadać Wam o nim krok po kroku.